To jest moi właściciele posłyszeli. Policja tutaj. Posłyszeli mnie dlatego. To ukradłem nic. Samochód. Widzicie, jeszcze taki jest malutki. Nie ma go nie pod pracem. Policjanci nie chcą mi kupić mleczka czekoladą, a ja lubię cukierki. I lubię mleko czekoladą. Trzeci dzień jest bardzo zły. Jest zły. Jest bardzo zły. Jest bardzo niefajny. Cudny. Ja zawsze jestem cudny. Muszę znaleźć moich rodziców. Ale oni ale ponieważ to właśnie się Co?
A tam? Tata na ser tutaj był?
Co tutaj?
Czy tata tutaj był na serio?
C.
Nieważne.
Co policja? Jest policja.
Dobra, jajo sadzone na razie?
Jajka sadzone mogą być. To pani Koko, nie mówiłem do was, pani Koko, tylko tak sobie wymyśliłem w głowie. Moi rodzice są w dalekim wietrze. Tam myśleli bardzo dalekim wietrze od Jailbreaka.
Gdzie jest moja herbata?
Myśleli jest ono.
Będzie trzeba iść po herbatę.
A jailbreak, bo policja.
Po co zamykasz drzwi? Ty masz się ubierać.
Jestem tutaj. A, nie? Nie, umiem się jeszcze spinać. O. Test. Au. Kolejny dzieciak tutaj. Ciekawe. No, łobucek. Kolejny dzieciak, który jest łobucem. Tutaj są trzy dzieciaki. Uf, jeden to jest łobuz. No, on sobie zrobić, on sobie bić. Co to? Nie, tylko prądem. A, poraził mnie prąd.
O, trzeba to ławić. Dlaczego ja chciałem tylko robić prawdziwy content? Tego nie może, bo on tam się nie wiem. My trójkę uczy cudeczkę. Kolejny cieczek, tym razem ciesynka. Uciekamy! Jupi! Dobrze. Tylko teraz jest już zdjęcie. A nie mam do końca złapionego włoska. Jeśli się boję Pokemon, znaczy jestem Pokemonem kapeluszem. Na co gadasz? Broń. Proszę bardzo. To ile? Tak. A nie mam pieniędzy. Ale mam pistolet! Już. Chętnie, tak, mamie. Pojechajmy! Chcę teraz na pomoc, żeby mieć pieniądze. Muszę kupić inną broń. To jest malutkie. Ale malutkie. To to nie takie. Mogę teraz! Mamy na wolę, jestem policjant Złodziej. Do bazy! W końcu cycypram. Co zrobi ta okienko? Napiszcie komentarz, bo chyba się nie daję. Nie mam mocka złapionego do końca. Zostawiłem chyba tutaj. Jeszcze bronię. Odjeżdżamy! Gang! Złodziei!
Jestem w sklep trochę. Uff. Uważajcie je. Ja. Podrobię do policji, po co? Co chcesz zrobić? Co chcesz? Idę za nim. Czekam na mojego syrasera. I będę go miał. Jak? Muszę go znaleźć. Mam go to ma. O, ten pojazdzi. Chodź, nie, do kolegów. Nikt. Okej, właśnie nie ma co. Co? Dlaczego mój przyjaciel go ranił? Trochę. Tyłkiem jechać? Lubisz aż tak bardzo tyłkiem jechać? Tam można wejść, jak będzie mało szybki rower. Ja mam jeden. Ja nie mam akurat roweru. Więc muszę jakieś zadanie sobie zrobić. Tak, tak.
Jechamy, mój przyjacielu! Jechamy! Jechamy! Jupi! Jechamy coś rapować? Please, musimy mieć kasę, żeby mi kupić małą. No i ja jestem jeszcze malutki. Taki mini, mini malutki. Malutki ja! Jestem malutki. Wiecie co, taki jestem mały? Tak, musi czekać. Nie. Lubi. Widzimy co jak on usiądzie do auta, albo nie trzeba. Jechamy. To nie dam. Mamy. A ja nie. Jednak. Tak. Okej. Już, już się spotykamy. No, my tutaj mamy koło. Mamy tutaj mamy. Sera kankuasei. Jesteśmy gang! Łasei! Ja jestem na miejscu, może już już. No. Nie. Jestem malutki, jak się, jak nas łapali. Nie, tylko nie tak. Okej, pa, na tym kończycie odcinek u mnie. Hehe. Jutro do domu. Na YouTube. Jakby co, to nagrałem. Taki dzisiaj dzień. Wtorek nagrałem. No i
O nie, to może jeszcze tak.
Ten, ja nakryłam to. Jakby co, to jest wtorek, a jutro to tam na YouTube. Gotowy sobie.